Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na energetykę dnia drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Z góry uprzedzam, że karta jest nagrywana wcześniej, ponieważ mamy długi majowy weekend. To ja sobie postanowiłam, kochani, też dłużej pospać, dłużej sobie różne rzeczy e, porobić, odpocząć, pospacerować, a nie martwić się, żeby wstać i zrobić kartę dnia. Dlatego, kochani, dzisiejsza talia Ciro Marchetti <clears throat> i zobaczymy dla każdego znaku zodiaku. Nie wiem, kto ma wolne, kto idzie do pracy. Kochani, wiem, że część z Was niestety musi wrócić do pracy, część z Was wzięła sobie urlopy, część jest na emeryturze, może jesteście na wyjeździe, może macie po prostu wykupione, że tak powiem, wczasy. Także pozdrawiam Was tutaj odpoczywających i pracujących. Kto ma urodziny, imieniny, wszystkiego najlepszego. I dzisiaj do wyboru, kochani, trzy karty od wróżek. Karta pierwsza to będzie ta, druga i trzecia. Od koloru do wyboru. I tak jak, kochani, obiecałam, dla każdego znaku zodiaku, od baranka do rybek, proszę Państwa, horoskop. Baranki, super, super, super. Po prostu ktoś Was dzisiaj pochwali, ktoś będzie chciał Was poznać. Wcale się nie zdziwię, jeżeli przy tej karcie powiecie, że nie mieliście spokoju, ciągle ktoś dzwonił, ciągle ktoś pisał i, i nie macie, nie macie spokoju. No ja powiem Wam, że ym, to jest taki dzień sukcesu. Ja bardzo często Wam losuję i na kartę dnia tą szóstkę buław i bardzo często ona przychodzi też do nas w rozkładach prywatnych, także wiele rzeczy Wam się powiedzie. Cokolwiek moje kochane baranki by chciały dzisiaj zrobić, to się uda. Po prostu postawcie na siebie. Nawet jeżeli pójdziecie do pracy, to Wam tak zleci ten dzień, że, że powiecie sobie, ach, było, minęło. Co u byka? Byczek też będzie odpoczywał, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo byczek dużo z siebie dawał, dużo pracował i czas najwyższy, żeby wreszcie zajął się sobą, tak? Musi pewne rzeczy przemyśleć, musi sobie pospać dłużej, po to ma ten urlop, żeby o niczym nie myśleć. Ale też są byczki, które mają swoje urodzinki i powiedzą, chcę wyjechać, chcę, mm, chcę tam gdzieś jechać. I możecie sobie też wyłączyć, kochani, telefony Mm, może musicie się podkurować, także uważajcie, bo to jest taka karta dochodzę do siebie, dochodzę do zdrówka, czyli kręgosłup, oczy, biodra, uwaga, po prostu uwaga, tak? No i też, kochani, yy, może jedna osoba, może dwie, może ktoś dostanie jakąś wiadomość, że po prostu wam się yy, czegoś, kogoś odechce. Jest też taka szansa. Jeżeli chodzi o bliźnięta. Kochani, dzisiaj musicie się przygotować na różnego rodzaju niespodzianki. Ja mówię tak, ni stąd, ni zowąd. Jeżeli będziecie jechać autem, sprawdźcie, czy to auto jest zatankowane. Jeżeli, nie wiem, czujesz, że ta twoja lodówka głośno chodzi, um, może zwróć na nią uwagę, żeby, nie wiem, co się robi tam z lodówką, czy zamówić jakiegoś pana, żeby ją przejrzał, czy coś, bo coś z elektryki, kochani, może nam paść. Ja się ostatnio tak śmiałam z siebie, a jak <laughs> mi się ta wieża sprawdziła i faktycznie elektryczność poszła w samochodzie, to myślałam, że siądę i zacznę płakać. Także moi drodzy, spodziewajmy się dzisiaj niespodziewanego, takiego, wiecie, zwrotu, że rany boskie. To jest też karta barana, nie wiem, czy znacie. Może też i skorpiona, także jeżeli nie znacie, no to dzisiaj z taką osobą może być, może być spotkanko, ale bardziej coś czuję, kochani, że tutaj coś nagle się wydarzy, jakieś nagłe wiadomości, które no, dla części z nas będą szokujące. Chyba że to wy na przykład powiecie, że macie tego serdecznie dość i to wy powiecie, kończę z tobą rozmawiać albo odchodzę, coś w ten deseń, nie? Raczki. No, a raczki będą zadowolone, będą pięknie wyglądać. Tutaj dzisiaj energia królowy, królowej buław. Także jak widzicie, ogniście tutaj się będzie działo, będziecie piękne, będziecie eleganckie, będziecie szły przez życie, tak jak ja to mówię, rozpychając się łokciami, nogami, czym się tylko da, bo królowa buław niczego się nie boi, idzie po swoje, idzie, bo ona jest pewna, nic ją nie zatrzyma, moi drodzy. Być może to wy będziecie mieli kontakt z barankami, lwami albo strzelcami, kto to wie. W każdym bądź razie kobieta dzisiaj będzie dla was ważna. Lew.
Ale lew powie, ostatni raz byłem w pracy, ostatni raz pilnuję dzieci. Coś tutaj, kochani, chcecie zostawić za sobą. Coś macie ochotę, ale tak na poważnie zostawić. To nie jest karta, która, y, która mówi, ja się zastanowię. Tu po prostu podejmujemy decyzję, ja z tym kończę. Rzucam palenie, rzucam niezdrową żywność, y, rzucam pracę nawet. Mm. Wy wiecie, że do końca swojej przyszłości nie znacie. Do końca nie jest ona jasna, nie jest ona pewna, ale wiecie, że tu, gdzie jesteście, nie ma przyszłości. Nic się nie zmienia, jest coraz gorzej, zamiast coraz lepiej. Um, bardzo mocno coś czuję, moje kochane lwiątka, że mm, wiele z Was na przykład odbiera telefony w czasie wolnego, non-stop bierze zastępstwa, non-stop komuś pomaga, a nie macie. Ja nie czuję, żebyście mieli wolne. Ja po prostu widzę, że wy się odwracacie, wyłączacie telefon, wy, wyłączacie maile, czy co tam jeszcze się da i po prostu mówicie koniec. No. Moi drodzy, e, panienka. No panienka też będzie wykończona po pracy, będzie wykończona dziećmi, będzie wykończona stresami i mam takie poczucie, że rozżalona jest, że ktoś mm, stracił u was zaufanie, że ktoś was zawiódł, że może myśl, myśleliście, że zaproszą was na majówkę, że, że będzie fajnie, miło, a tutaj widzę, że jest takie kurcze, nie udało się, kurcze, nie zadzwonił, nie przyjechał, nie przyjechała, nie zrobiła i co ja mam teraz zrobić? Może wiadomości, które do was, kochani, przyjdą, będą takie, że nie wiecie się, czy śmiać, czy płakać. Czasami jak ktoś coś powie, to po prostu nas rozbraja na łopatki. Ale tutaj, mm, wiecie co, przy tej karcie u was, panienki, czuję, mm, miało być lepiej, miałam wrócić do zdrowia, a może być to początek depresji. Yy, waga. No i waga też jakaś taka waleczna. Słuchajcie, proszę uważać, bo macie agresywne osoby w otoczeniu dzisiaj. Nerwowo, kłótliwie i ktoś chce wygrać, ale też możecie wy wejść w tą energię. Będziecie rozstawiać wszystkich po kątach. No takie poczucie, kochani, że ktoś tutaj się źle czuje i zamiast spokoju, ciszy musi iść do pracy, pracy więcej, szef na was się wozi, coś jest niepoukładane, coś się, coś się zepsuło, miał ktoś naprawić, znowu nie naprawił, ktoś się czepia. No i no właśnie. I zamiast odpoczywać tego drugiego maja, to możemy się po prostu tutaj niepotrzebnie stresować, nie?
Skorpionki. No. Skorpionki już wracają do siebie, do swoich, do życia. Mają już po prostu, już wiedzą, że już gorzej być nie może, że już może być tylko lepiej. Wracają do zdrowia, wracają chęci. Ten ktoś poległ. I powiecie sobie, no to ja teraz ci pokażę, ja ci teraz udowodnię, że ja mogę żyć, że jestem fajny człowiek, że jestem skorpion. I skorpion zawsze spada na cztery łapy. Koniec trudnych momentów, koniec trudnych rozmów. Yy, Strzelec. Ktoś was będzie gdzieś zapraszać, a wy będziecie mówić, że was nie ma. <laughs> No coś tutaj będziecie unikać ludzi, nie do końca będziecie ufać, jakieś takie będziecie, wiecie. Mm. No dobra, dobra, spraw-, sprawdziłeś, no sprawdziłam, a tak powiecie do, dla świętego spokoju. Ale też musicie być, kochane strzelce, ostrożne, bo może w miejscu, gdzie jesteście, po prostu chodzi złodziej i sobie coś zabiera, coś, co nie należy do niego. Uważajcie dzisiaj na ludzi, bo będą kłamać jak z nut. Wy też możecie wejść w tą energię, ale bardziej, kochani, czuję, że fałsz, obłuda i to po prostu wyłapiecie raz, dwa. Co u koziorożca? No, koziorożec powie, nie ma, nie wiem, co z tym zrobić, dajcie mi spokój, pomyślę kiedy indziej. Dajcie mi spokój, dajcie mi wytchnienie, ja, ja nie wiem, nie widzę, nie chcę. To jest taka mm, karta mówiąca, że za dużo siedzimy w głowie, za dużo wymyślamy. Aha, jak kupię takie auto, to muszę mieć to. Jak kupię takie wczasy, to muszę mieć to. I jest po prostu wymyślanie, jest wmawianie sobie choroby, jest wmawianie, że ktoś mnie nie kocha, że ktoś mnie nie chce, a to wszystko siedzi tu. Także dzisiaj możecie uprawiać czarnowictwo, dzisiaj możecie być na nie. Także warto, kochani, po prostu dać komuś prawo wyboru, wypowiedzenia się. Uważajcie też dzisiaj na siebie, dobra? Wodniki, no wy też tutaj jesteście takie, zobaczcie. Ochy, achy. Uważajcie, bo będziecie chcieli kogoś przekonać do czegoś i ktoś się nie będzie mm, chciał dać przekonać. Może to właśnie was chcą przekonać i zrodzi się kłótnia, awantura. Bardzo proszę, moje kochane wodniki, żebyście uważały, dlatego że w waszym otoczeniu, czy to będą dziec-, dzieci niesforne, mąż, żona, baba, hop, nie, zwał jak zwał, w każdym bądź razie trochę stresu jest. No a w pracy konkurencja. Jeżeli pracujecie, to konkurencja się odezwie, tutaj szef się będzie czepiał, że tutaj krzywo, że tutaj byle jak, że tutaj coś.
I takie rzeczy się dzieją. Natomiast rybki wygrały ten tule, te, teleturniej bez nagród. Mają dziesiątkę kielichów. Żyjcie sobie zdrowo, szczęśliwie, z rodziną, z kochankami, dziewczynami, chłopakami. Ktoś tutaj po prostu potrzebuje z rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi. Na wakacje, na wczasy pojechać, odpocząć, po prostu żyć, żyć pełnią życia. Może ktoś się dowie o ślubie, ktoś się dowie o zaproszeniu do rodziny, nawet i do sąsiadów, kochani, bo tutaj jest zaproszenie na jakąś uroczystość. Czy to będzie grill, czy to będzie majówka, czy to będzie komunia, wesele. Zaproszenie jak w pysk szczelił. No to co? Ja wybieram środkową. Napiszcie mi, którą z tych wy wybieracie. Jedyneczki. Ojcowskie uzdrowienie. O, proszę, twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z twoim ojcem. Karta numer dwa. Pokładaj ufność. <clears throat> Twoje modlitwy się manifestują. Bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem. Kto wybrał trzy? Czas kontemplacji. Spędzaj czas w samotności, medytując nad swoimi prawdziwymi pragnieniami. Kto jest na majówce? Ja Wam życzę wspaniałej majówki, życzę Wam w ogóle spokojnego czasu, nie denerwujcie się, odpoczywajcie. Ja mam nadzieję, że nagram, kurczę, horoskopy, że nie zapomnę przez tyle, tyle wolnego. Wszystkiego fajnego. Buziaki, pa pa.